Cześć wszystkim, dzisiaj nagram dla Was trzy mapy. Bardziej powiedzmy podam głos pod te nagrania, z tego względu, że to są nagrania z trzech dni. Akurat tutaj pierwsze nagranie, które już nagrywam, to jest gra z przedwczoraj i to jest trening na Normandii. Z tego co kojarzę, to akurat tutaj przedwczoraj było troszeczkę mniej graczy, więc rzeczywiście tutaj um, jeszcze też nie dawałem wcześniej znać do, do graczy z klanu A K, więc tutaj troszeczkę było nas mniej, ale też nie do końca pamiętam, czy to jest rzeczywiście druga czy trzecia gra. W każdym bądź razie takie treningi gramy codziennie i raczej tutaj codziennie się zbiera tych szesnastu graczy, więc myślę, że to jest dosyć taki aktywny tryb gry. Wcześniej już tutaj chyba powstało nagranie z, z dwóch, trzech map. Ewentualnie, jeżeli jakiegoś nie ma, no to jeszcze gdzieś tam postaram się wychwycić i dodam. Myślę, że to jest fajny sposób, powiedzmy, na trenowanie. Z tego względu, kurczę, chciałem tutaj policzyć, ilu jest graczy, ale fajnie, myślę, że to jest sposób na to, aby sobie potrenować w ten sposób, bo to są gry, które są troszeczkę bardziej, że tak powiem, aktywne. Tutaj ja szczerze powiedziawszy, często gdzieś tam słyszę od graczy, że um, dosyć obawiają, powiedzmy się, tego rodzaju gier z tego względu, że traktują je, powiedzmy, dosyć poważnie. Ja szczerze powiedziawszy, e, lubię te gry. Myślę, że już też e, troszeczkę tego rodzaju gier przegrałem. Gdybym tak miał obliczyć, powiedzmy, ile, no to myślę, że byłoby mi ciężko. Ale tutaj gdzieś ta e, doświadczenie, powiedzmy, jest. Widziałem, że już na, gra, na grze mi skoczyło e, ponad dwieście osiem dni przegranych, powiedzmy. Tylko myślę, że akurat tutaj jest to troszeczkę oszukane, bo niejednokrotnie zostawiałem, powiedzmy, telefon, gdzieś tam e, czytałem czat. No ale te ponad dwieście, powiedzmy, dni jest. E, myślę, że tutaj no już mam ponad dwieście tysięcy też zabójstw, więc myślę, że jakieś tam to doświadczenie w miarę jest, ale zawsze też, powiedzmy, starałem e, się grać w takich grach i, i, i być aktywny w tego rodzaju e, wspólnych gierkach. A akurat ja, szczerze powiedziawszy, nie jestem graczem, który jest e, dosyć, powiedzmy, aktywny w, w ilościach zdobywanych punktów czy w ilościach zabójstw, bo wiem o tym, że e, dużo graczy, którzy rozpoczęło e, swoją grę, powiedzmy, w późniejszym nawet okresie, ma tych zabójstw dużo więcej. No ale dobra, tutaj dosyć już o mnie. Chodziło mi tylko po prostu o to, że um, moim zdaniem w tego rodzaju grach można zdobyć dużo doświadczenia. Um, sam nawet zwracam uwagę tutaj, powiedzmy, patrząc się na tych graczy, którzy są, nie wszystkich też, że tak powiem, znam. Może też tak nie powinienem mówić z ników, powiedzmy, ale też będę na przykład chciał tutaj zauważyć, że tak jak tutaj przykładowo jest gracz Grzechu, prawda, to kojarzę go, jak on dołączał. Nie wiem dokładnie, co to jest za gracz, widzę, że tutaj pięćdziesiątego levelu nie ma, ale widzę, że tutaj stopniowo co, coraz lepiej mu idzie, bo ja często obserwuję takie rzeczy, a zarazem dzisiaj zwróciłem uwagę, że w tym ostatnim meczu już też w pewnym, w pewnej części był wysoko.
Więc myślę, że tutaj em, takie doświadczenie dosyć wpada i cieszę się, że tutaj te niki em, gdzieś tam i się zmieniają i zarazem są też te same. Widzę, że tutaj Jakub cały czas gra z nami, Kamikadze gra z nami, więc e, spoko. Nawet widzę tutaj na tej mapie przedwczoraj pojawił się e, Szymon, e, więc e, fajnie, co nie? E, że są gracze, są aktywni, są chętni do gry. Widzę, że tutaj e, często powiedzmy różnego rodzaju kolory P L się e, pojawiają, oczywiście względem pewnie aktywności graczy, e, ale też w późniejszym momencie tutaj stwierdziliśmy, że e, warto, że tak powiem, dodawać innych graczy. Ja też sam jestem tak naprawdę z innego klanu, e, ale myślę, że tutaj dużo graczy P L zna mnie dosyć doskonale, też tworzę te filmy i tak dalej. Znaczy no chyba muszą mnie znać. Tutaj właśnie też widzę, że mam zaproszenie od jednego gracza z innego klanu i też to jest fajne, że powiedzmy tak wieczorami, e, kiedy się gra wspólnie razem, no to powiedzmy gdzieś tam te, e, jakby to powiedzieć, takie różnice pomiędzy tym, tak jak moim zdaniem to też kiedyś wyglądało, pomiędzy klanami się, że tak powiem, troszeczkę zacierają, gracze zaczynają razem ze sobą grać, dołączają do, do gier. Ja też na przykład zwróciłem uwagę na to, że właśnie wieczorami jak się pojawię, że jestem aktywny na grze, to często gdzieś tam ci gracze też wiedzą, że ja zazwyczaj nie odmawiam tych wspólnych gier, więc dodają mnie. Ja sam czasami też pcham te gry tak jakby do przodu, czyli staram się powiedzmy zrobić coś takiego, że biorę, e, zapraszam do wspólnej gry graczy na przykład z trzech, czterech klanów, przekazujemy sobie lidera i oni od siebie też jeszcze graczy wynajdują. I moim zdaniem to jest fajne, bo jeżeli chciałoby się pobiegać na przykład w piątkę, żeby porobić jakieś różne kontrakty, to nie zawsze powiedzmy u Ciebie w klanie e, te osoby, że tak powiem, będą, prawda? Może być tylko jedna osoba, może być dwie, e, zapraszasz i, i ludzie nie dołączają, prawda? A jeżeli zaprosisz powiedzmy kogoś z innego klanu, on zaprosi kogoś tam swojego i tak dalej, e, powiedzmy w ten sposób można złapać łatwo tą piątkę i, i sobie poradzić, więc e, tutaj coraz więcej takich zaproszeń mam od graczy teoretycznie, tak to troszeczkę powiem, e, z takich zwaśnionych klanów. No, coś takiego jest, moim zdaniem nie powinno być, mam nadzieję, że to się będzie zacierało, że tutaj te wspólne gry gdzieś tam będą, że tak powiem, się coraz częściej pojawiały. Moim zdaniem warto z tego względu, że em, przede wszystkim to jest też gra, co nie? Wspólna gra, moim zdaniem taka też y, zabawa powinna, że tak powiem, być, co nie? Tutaj gracze czasami powiedzmy mówią, że e, wysoki poziom, nie chcą dołączyć i tak dalej. Ja akurat szczerze powiedziawszy bardzo szanuję tych graczy, którzy dołączają i, i którąś grę z rzędu są. Często widzę tych graczy, którzy są na przykład którąś grę z rzędu i widzę, że stopniowo coraz im lepiej idzie. I tacy gracze są, prawda? A z drugiej strony właśnie e, moim zdaniem warto Jakby to powiedzieć, jak walczysz, to już jesteś zwycięzcą tak naprawdę, w pewien sposób. Nie będziesz na tym pierwszym miejscu, nie będziesz na którymś tam miejscu, ale popróbować warto. Też tutaj leży troszeczkę tych broni na mapie, można sobie podnieść, zobaczyć powiedzmy jak się gra e, innymi powiedzmy broniami. Moim zdaniem warto popróbować e, i tutaj naprawdę można się bardzo dużo nauczyć, więc cieszę się, że, że ci gracze powiedzmy dołączają. Ja sam tutaj e, grając powiedzmy też tego rodzaju gry, często wcześniej się zastanawiam, jaką wziąć broń, czy to będzie broń maszynowa, czy broń szturmowa, e, czy też mam granadiera, prawda, więc czasami, że tak powiem, tutaj staram się obserwować, e, czy mi się lepiej gra. I zdarzają się mapy, na których mi się gra dużo lepiej, na przykład bronią szturmową, ale są też mapy, na których mi się gra dużo lepiej maszynową. Zwróciłem uwagę, że broń jednak szturmowa powinna być na troszeczkę większe mapy, tam gdzie troszeczkę więcej się biega, ponieważ to wsparcie jest troszeczkę takie, że tak powiem, ociążałe, więc na tych mniejszych mapach wsparcie, na, na troszeczkę większych, że tak powiem, w tym momencie biorę broń szturmową, mam tego granadiera, prawda, myślę, że tutaj e, to jest taki duży dodatek akurat, szczerze powiedziawszy, ten granadier. Muszę przetestować, jaką sobie będzie, powiedzmy, broń szturmowa radziła z wsparciem bądź na snajperze, ale myślę, że też można spróbować na niektórych mapach, jeżeli ktoś ma B S A przykładowo, to, to ze snajperem też można pobiegać. Znam takich graczy, którzy sobie bardzo dobrze w ten sposób radzą, e, ale właśnie o to chodzi, że w ten sposób można, że tak powiem, trenować. Chciałbym też jeszcze wyjść na Berlin e, na sanitariuszu. E, Chciałbym też jeszcze, myślę, że na Krwawej Zimie, tak, nie na Krwawej, no na Krwawej Zimie też, e, myślę, że na stacji też, także mam nadzieję, że tutaj stopniowo te mapy będą tak jakby wymieniane, ale widzę, że tutaj e, zaangażowanie wielu graczy jest dosyć duże, więc cieszę się i mam wrażenie, że po prostu te mapy coraz częściej będą się pojawiały, a myślę, że takie treningi codziennie wieczorem wspólnie razem to jest fajna zabawa, wiadomo, punkty trzeba gonić i tak dalej, ale e, ten ranking nie zawsze, że tak powiem, jest odzwierciedleniem dobrej zabawy w klanie i właśnie o to moim zdaniem powinno chodzić, a zarazem te takie granice pomiędzy klanami fajnie zacierać, bo tak naprawdę wszyscy moim zdaniem jesteśmy Polakami i, i każdy, że tak powiem, może ze sobą wspólnie pograć bez jakichś tam zażłości. Dzięki wielkie i idę nagrywać następne.